Hola, amigos. Jesteśmy w Ochrydzie. W ciągu dnia tym razem. Idziemy sobie na nad jeziorko. Bezpośrednio. Eee, słonka tak na razie nie ma. Trochę chmur.
Nie no, trochę niby jest. O, tu, a tu jest to.
Trochę jest. I generalnie jak idziemy, to idzie się spocić.
Idzie.
Tam w oddali widać jezioro. Jezioro jest wielkie. Trzeba mu przyznać. Po drugiej stronie jeziorka jest już Albania. Ludzie bardzo mili, przyjaźni. My też bardzo mili, przyjaźni. Znaleźliśmy sobie hotelik. Niedrogo, tanio. Z fajnych informacji pani nam powiedziała w hoteliku, że do Ochrydu są w sezonie bezpośrednie linie, połączenie z Katowic. Bezpośrednio tutaj do Ochrydu. I można sobie przylecieć na weekend, na parę dni. Jest cieplutko. Jest generalnie tanio. Także jak ktoś by miał ochotkę kiedyś tutaj zawitać, to polecamy.
Jak najbardziej.
Jak najbardziej polecamy. Nie wiemy co prawda, jak tu wyglądają plaże i czy to jeziorko jest ciepłe. Podejrzewam, że w sezonie tak, bo tu już jesteśmy trochę wyżej. Na, na tym. Wiatr wieje, znakiem tego nie będzie nic słychać. Jak znam życie.
A tak.
<laughs> No dobra. To jak nie będzie nic słychać, to chociaż widoki jakieś będą. O, patrz.
Panie, to nie jest trudne jezioro.
Woda czysta. Ciekawe, czy ta woda jest błędna.
Nie no, słona to chyba nie.
No i tam mamy wodę.
Ty, ale ta rura to trochę średnio wygląda.
Spust. Kanalizacja. I tam daleko, zaraz spróbujemy to przybliżyć, jest twierdza. Jestem ja, wasz gepard Chester, razem ze Sławciem, który się ukrywa tam z tyłu. Widoki są rewelacyjne, Sławciu filmuje, albo nie filmuje, tylko bierze i ten. Sławciu nie filmuje, tylko chyba robi zdjęcia.
Tak, panoramę robię.
Sławciu, pomachaj do wiernych widzów naszego kanału. <laughs> Mojego.
<laughs>
<laughs> Ale kanał, ja pitole. <laughs> Już lepiej być nie może. Patrzcie, tu jest kanał. O, rura wychodzi kanalizacyjna do takiej czystej wody. No, można powiedzieć, to jest kanał po prostu.
Troszkę.
Jest to kanał.
Ja zrobię tutaj w cieniu, to chyba tu wejdzie. Ale no kapitalnie wchodzi, zobacz.
Proszę.
Proszę, proszę. Okej.
No, no, please. Please go.
Patrz, jakie te okna stare, te skrzynkowe. Nie, nie możliwe.
Korzystam. Ciekawy w sumie, ile mi starczy tej pamięci.
Tak? Baterii?
Nie, pamięci w środku.
A, pamięć. Ja ci powiem cztery K. Kurde.
No.
Wiesz, te śmietniki może nie, jak niekoniecznie, ale...
Tam można się wejść. Tam są wszystkie alejki. Idziemy?
No to chodź. I tam wyjdziemy może.
Idziemy zobaczyć, co tu jest. Widzisz, pizzeria. Pizzeria Ristorante. O.
To już za kamerkami idziemy.
Browarek się chłodzi. <laughs> No, no teraz wejść tu. Bardzo podobnie jest jak w tym, jak w Nesebarze. Bardzo podobny klimat w Bułgarii. No. Tak, żeśmy byli. Dokładnie tak samo. Nesebar w Bułgarii, tylko że więcej tu jest biżuterii. Tu jest znacznie więcej biżuterii. Z drugiej strony. O, biznes się kręci. Kamyczkowy. Perełki.
Chyba trzeba było gdzieś...
Ochryd. Co?
Gdzieś tu być. Ze słoneczkiem może coś, coś tu zrobić. To też widzę, musisz mieć ze słońcem. To nie ma cudów, ona aż tak dobrze nie wybiera.
Co?
Mówię, aż tak dobrze nie wybiera. Ze słońcem. Nagrywanie.
Takie małe kapliczki. Ty, ale to wygląda, jakby była pustelnia jakaś. Kaplica, napisane po rosyjsku. No. Zamknąłby się ten. Tam idzie sobie kotek.
Oj.
Wchodzimy pod górę. Znowu to samo, co było, co było wtedy w tej Rumunii. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Ja cały czas idę pod górę. Idziemy tędy, czy idziemy tędy? Gówno chyba.
Nie no, tędy, tędy.
Cały czas pod górę. Co jest? I tylko sapie. Amfiteatr, panie. W kamieniu włupany. Ale to jest stary połączony z nowym. Nowy betonoza i stary.
Ach. Czekaj, my jesteśmy w Mołdawii czy w Macedonii? Nie, w Mołdawii.
Macedonii.
W Macedonii?
Mołdawii? Macedonii?
Nie, w Mołdawii jesteśmy, czy w Macedonii?
No tak. Kurde, nie wiem.
<laughs> Dobrze jesteśmy.
No.
Co? Idę. Idę. Znowu, kurde, Iwana, idę pod górę. Ja nie wiem, co z tym Sławciem. Co ze Sławciem gdzieś pojadę? Co ze Sławciem gdzieś pojadę? Tu muszę chodzić. Ale wysunąłem się na czołówkę peletonu. I idę. Jeszcze trochę i dojdę. Patrzcie, jaki widok piękny. Ochryda. Jezioro Ochrydzkie. Góry. Fawele.
O.
Jak w Brazylii. A na dole Sławciu. Oj. Ochryd. Twierdza. Twierdza szyfrów. <laughs> Nie twierdza szyfrów. Ale generalnie wysoko.
Ja.
Co?
Ale gorąco.
O kurde, tam jest jeszcze bajor z drugiej mańki.
A widzisz? To tam właśnie wyjdziemy na te.
Czekaj. Odłożę sobie to. Tadam.
Uważaj, żeby nie spadł.
A jak spadnę, to spadnę. Daleko nie, nie polecę. Do dołu.
No ale to jest, tu może boleć.
Do dołu mogę ewentualnie polecieć. Eee. La vida loca, jak to mówią. Życie jest piękne. Co?
Super, co? Kurwa, jak się może Michał cieszyć. Trochę mewy tu fajdały, ale... Stałem jest. O, to jest.
Uuu, weź.
Ty, jakbym tu poleciał.
Nie, tam się nie.
To ale zobacz, kurde, tu nie ma żadnego zabezpieczenia. No kurwa, mokra plama.
Tu kościółek. Albo cerkiew, nie wiem. Pod wiatr. Miejscowość turystyczna Ochryd. Po sezonie. No trochę ludzi jest generalnie. A my ze Sławciem chodzimy, zwiedzamy.
No, troszkę się nazbierało.
Pogoda jest, słońce świeci. W długich spodniach mi kurde strasznie gorąco.
Kurczę, ciepło jest.
Trzeba wziąć sobie krótkie, krótkie gacie, a w sumie mamy październik prawie.
Tak. Oni chodzą w kurtkach generalnie.
Oni chodzą tutaj normalnie w kurtkach. Fajnie.
A, tu puchówkę pani ma. <laughs> No i, i wełniany sweterek. Jest dopiero.
Zimno.
No zimno, jest tu zimno po prostu.
Zima jest przecież. Jak jest zima, musi być zimno.
No musi być zimno.
Palimy cały czas. <laughs> No. Dzisiaj opuszczamy Macedonię. Czy Mołdawię? Macedonię.
No nie wiem, już teraz, teraz to się zgubiłem już, wiesz.
Ma- Macedonię.
A czekaj, zobaczmy jedną rejestrację, będziemy widzieć, co to jest.
Nie, Macedonia. I, i co? I jedziemy do Albanii. Tak uciec. Uciec z tego systemu. Uciec z Unii. Tak może być tytuł tego filmu. Ucieczka z Unii. Un unemu, un unemu, un unemu, wszystko nam zabrali. <laughs> Ech, nie, z Unii to może nie do końca, bo co?
I wszyscy uciekli.
Z Unii, z Unii to, to tam są, są te bogate miejsca.
Nie, to było kłopotliwe. Co?
I oni tam trochę mają. Oni może tak nie zabierają, tylko nasze państwo durne zabiera coraz więcej. Mmm, ten zapach. Czujesz? A coś pachnie ładnie. Shisha. Ktoś jara sziszę. To jest shisha, tutaj w środku, bo to jest salon gier. Jarają sziszę, tu jest salon gier. Ktoś jara sziszę. Mmm, jaki fajny zapach był. Ale salonów gier to i od groma jest. Właściwie bym powiedział same salony gier.
I kasyna.
No kasyna, salony gier, to to samo jest.
To oni tak samo nazywają dobrze.
Jedno, drugie, trzecie. Tam jest chyba czwarte. Piąte. Patrz, same kasyna, same salony gier są. Kurde, wariactwo normalnie.
Ludki się patrzą, że ich filmuje, a nikt filmuje tylko siebie. Jezioro Ochrydzkie od strony plaży. Ciekawe, co słychać, bo wieje fest. Woda czyściutka. Ciekawe, czy słona. Trochę syfu na plaży jest, ale góry, zarośla i Sławciu. W klapkach. No widać, że z Polski przyjechał. No i wjechaliśmy. Wjechaliśmy do kraju naszej destynacji, czyli do Albanii. Niestety nie udało się sfilmować wjazdu, gdyż granica tutaj przy Jeziorze Ochrydzkim tak nas zaskoczyła, że po prostu jechaliśmy, jechaliśmy tak, znienacka.
Znienacka.
Jechaliśmy, pstryk, jest granica. Nawet nie zdążyłem wyciągnąć sprzętu, żeby to porejestrować. Dalej jedziemy przy Jeziorze Ochrydzkim, tam je, je, jest je widać, dalej w tym, w tym, w tym.
Mhm. Salusieńkie.
Bardzo ładnie. Widać po drugiej stronie yy, Ochryd, tą miejscowość, co, co, co byliśmy. Już widać pierwsze bunkry. Co jest najciekawsze, że już widać pierwsze bunkry.
O, patrz, kolejny jest bunkier.
Jedziemy i od granicy przejechaliśmy może trzysta metrów.
A już mamy dwa.
To jest trzeci, bo jeszcze był już zaraz za granicą.
Trzeci? A, przepraszam.
Trzy już bunkry są, także kraj bunkrów jest jak najbardziej.
Hmm?
Przełączę się zaraz na kamerkę zewnętrzną. O, tutaj będzie go widać na pewno przez ten. Nie było go widać. Eee, przełączę się zaraz na kamerkę zewnętrzną, będę pokazywał troszeczkę z tego, jak tutaj wygląda to wszystko.
Chyba nic. Ty, ale patrz, drut kolczasty.
No, bo to jest, wiesz, jeszcze graniczne.
Albo tu jest na dole jednostka wojskowa. Chyba tak. Okej, to no, wojsko.
Jesteśmy w Albanii. Destynacja. Patrzcie, palmy rosną w ogródku przy ulicy. Normalnie rosną palmy. Patrzcie, jak to fajnie.
O.
Plaża. Przy Jeziorze Ochrydzkim, ale od drugiej strony.
Mamusiu, jak fajnie. Musimy gdzieś sobie kupić kartę do telefonu. Wsadzimy kartę, będziemy mieli ten, patrzcie. Plażecza, plaża, piaseczek, słoneczko. E. Kurde.
Aj.
Dojechaliśmy, Sławciu.
Tak, bardzo dobrze dojechaliśmy.
Dojechaliśmy. Zajęło nam to dwa i pół dnia.
Tak.
Jakby się człowiek uparł, to w dwa dni by dojechał, ale zależało nam na tym, żeby, żeby zrobić to na spokojnie, a nie na wariata.
Tak, to prawda.
He. Trochę dziur w jezdniach. Może nie jest tu jakaś rewelacja pod tym względem, ale warto. Naprawdę warto. Patrzcie, jaka plaża ładna tutaj jest. Tam w oddali będzie widać, patrz.
Lepiej jak tam. To było kamieniste, a tu masz piaszczyste.
Piaszczysta plaża.
Ojej, jak ładnie. O, bardzo ładnie.
Ochryd, jeziorko. Musimy się zatrzymać, zobaczyć, czy jest ciepła woda. Bo wodę nie sprawdzaliśmy, czy jest ciepła.
No tak. Tak, to prawda, nie sprawdzaliśmy.
Progi zwalniające, żeby nie jeździli jak wariaty.
Czyli jeżdżą jak wariaci.
Na pewno. To jest gang Albanii, gang Albanii.
No jak mają progi.
Musi jeździć, muszą jeździć jak wariaty.
O, deszcz pada.
No. Zaraz nasypiemy piachu do tego.
Delikatnie.
Nawalimy piachu do samochodu.
Ja pierdzielę.
Masz klapki?
No.
A ty w klapkach. Krótko.
Dlatego chcę, żeby jak najmniej syfu na nim.
Ty, ja się mogę tu opalać dzisiaj. Mogę się tu położyć na tej plaży. <laughs> Jak tu fajnie.
Ty, ale oni czyszczą plażę, zobacz.
No chyba tak. No to tyle dobrze. Ale w wodzie syfu trochę jest.
Jupier.
Ale woda czyściutka.
No ale jak, ale czyściutkie, no.
Patrzcie, jaka woda czyściutka. Jest tam trochę jakichś odpadów po tych tabletkach.
Tak.
No niestety, puszka, butelka. Ale słoneczko jest piękne. Kurde. Nie ma fal, nie ma fal, nie ma fal. Znowu się zareagowało. Albania. Bezdroża Albanii. Ciemne chmury. Jedziemy w kierunku na Ksamil. Kupiliśmy sobie kartę albańską do telefonu. Mamy już internet. Karta koszta-, kosztowała dwieście leków, dwa tysiące leków za trzydzieści pięć gigabajtów.
Gigabajt.
Jest ważna miesiąc czasu. Jest to pakiet turystyczny. Zobaczymy, jaki to pakiet będzie. Czy będzie fajnie turystyczny, czy nie będzie fajnie turystyczny. Ale jak na razie działa. Obsłużyli nas tacy młoda, młody chłopak z dziewczyną, bardzo przyjemni, bardzo sympatyczni. Pogadaliśmy sobie, dowiedzieliśmy się, jak jest e, dziękuję. Jest to, nazywa się Kaliminderit, tak się mówi. Dziękuję. I dowiedzieliśmy się, jak się mówi, przyjacielu, nie mam pieniędzy. Szok, nukam lek.
No i to generalnie powinno nam całą wiedzę y, potrzebną do przebycia po prostu tej, tej, tej wyprawy albańskiej y, za, za, zapewnić. Będziemy do każdego mówili szok, a jak będzie chciał coś nam sprzedać, będziemy mówili nuka mlek. Ewentualnie możemy brać, mówić modyfikacje różnego rodzaju i mówić tak: Kaliminderi szok, czyli dziękuję przyjacielu. Możemy mówić Kaliminderi nuka mlek, dziękuję, nie mam pieniędzy. Lub możemy mówić yy, Kaliminderi nuka mlek szok, że dziękuję, nie mam pieniędzy przyjacielu. <laughs> A, ja jeszcze się dowiem paru słówek i będę mógł tu mieszkać. <laughs> Niedużo mi więcej potrzeba. Generalnie dużo mi nie potrzeba. Dam radę. O, załączyłem selfie sticka. Jedziemy po dziurach. Ła! Dziki pies. Dziki pies dingo. Dziki pies, ale z obrożą, więc jest, więc nie jest pewnie dziki.
No nie, a zerwał się.
Zerwał się z obroży, ze sznurka. Oj. No i jedziemy. Mamy do przejechania sto czterdzieści kilosów, średnia prędkość około czterdzieści. Także może nam troszeczkę zejść. Ale by chcielibyśmy już dzisiaj być nad morzem. I dojedziemy do Ksamilu nad morze. Osiołek, osiołek, osiołka, widzę osiołka.
Kapitalny.
Widzę osiołka.
<laughs> Tak.
Osiołek z, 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 z tym.
Z, no, z homontem.
Z, z, nie z homontem, on to na szyi jest.
No nie, nie wiem, ale to...
To było, osiołek był z, nie z uprzężą, z siodłem.
Z siodłem takim, no. A, tylko że taki towarowy troszeczkę to siodełko.
Że można było na nim jechać. To, towarowe siodełko wyczynowo-turystyczne.
Wyczynowo tak, tu górskie.
Turystyczne, górskie w dodatku jeszcze w dodatku.
Mm.
Kurde. Miód malina. Ogarnia nas cisza. Oprócz tego, że jedzie jakiś samochód, to jesteśmy w miejscu, gdzie jest cisza i góry. Jest to droga pomiędzy yy, przejściem granicznym, pomiędzy tym Ochrydem a pomiędzy Ochrydem a, a Ksamilem. Normalnie szok. Cisza, spokój. Czasami kamperek przyjedzie niemiecki. E, albo jakiś inny. Widzieliśmy przed chwilą pierwszych Polaków. Cisza, góry, ale fajnie. Albania!
To tak zawsze jak uczymy.
On się jakoś bierze, no z tego wuje, wiesz?
Mimo wszystko.
Ale widoczek piękny jest. Nie, no po prostu mistrzostwo świata. W którym miejscu zrobimy zdjęcie?
Bardzo dobry pomysł, bardzo dobry pomysł.
Dałem sobie mówić tego wszystkiego, bo już jestem obserwowany i się gubię.
Można się bawić? Można się bawić, można.
Bardzo.
To chyba ujęcie jest wystarczająco długie. Halo. Pani niesie jabłuszka z tego woreczku. Pozbierane gdzieś, o. Hmm.
Taki czerwony kapturek.
Co?
Taki czerwony kapturek.
Hmm. No. Ksamil.
Wyjdę na słońce, to jeszcze wyjdę.
Plaża na końcu miasta. Miasteczka właściwie. Hmm. Jak na tą porę roku, kurde, powiem szczerze, urokliwe. Słonko świeci, woda niebieściutka. Kurde, balans.
Niemożliwe, nie?
To jest niemożliwe, to jest coś nieprawdopodobnego. Kurde. To, no nie jest jakaś mega ciepła ta woda, trzeba przyznać. No ale słuchajcie, no kurde, mamy październik. Ja pitole. Jak fajnie. <laughs>
<laughs> Nieźle, nie?
Albania. Cześć Sławciu.
Cześć.
Patrz.
<laughs> Cześć, tu Sławomir. <laughs>
Cześć, tu Sławomir. <laughs> Ja pitole, ale jest great. Co?
No. Bardzo fajnie.
Odebrało nam kurde mowę.
No.
Odebrało nam mowę.
Żywy.
Żyje? Coś nie chodzi za bardzo. Zaraz się schowa.
Patrz. Rusza się, Majster. Schował się.
Schował się dziadek. Cholera.
Trzeba go do domu zabrać.
Widoczek na Ksamil. Zatoka, z drugiej strony jest Korfu. Grecja. I w tą stronę, w tamtą stronę będziemy jechać zaraz na Sarandę zaraz. Zatoczki. Bardzo przyjemnie.